Te pięć błędów może osłabić każdy związek. Warto je znać, żeby ich unikać. 1. Brak komunikacji. Nie zawsze potrafimy mówić o swoich potrzebach, ale domyślanie się rzadko działa. Szczera rozmowa potrafi zdziałać cuda. 2. Krytyka zamiast wsparcia. W relacji ważne jest docenianie, a nie wytykanie błędów. Zamiast krytyki warto skupić się na wspólnym rozwoju. 3. Brak bliskości. Związek to nie tylko wspólne obowiązki, ale też chwile, które budują więź. Warto znaleźć czas na rozmowę i czułość. 4. Brak starań. Na początku wszystko przychodzi naturalnie, ale z czasem trzeba świadomie dbać o relacje, nawet drobne gesty mają znaczenie. 5. Unikanie problemów. Nieporozumienia się zdarzają, ale najważniejsze to umieć o nich rozmawiać. Szukanie wspólnych rozwiązań wzmacnia relacje. Co według Ciebie jest kluczowe w udanym związku? Daj znać w komentarzu.